Trzy, dwa, jeden, start! Zwycięstwo i kto tam wychodzi? I proszę, trzysta dwadzieścia jeden, Tomek Jaskuła, Rydułtowy. I dzieci pojechały na jedno okrążenie. Niektórzy wielki obrót na starcie wrzucili, żeby to rozkręcić.
Goń tych żółtych, Kesia!
To nie jest takie proste. No to wygrywa A tu proszę, ile dzielności w tej wspaniałej dziewczynie.
Brawo!
Ameryk Garncarz, reprezentant Imielina, a Dawid Szulik będzie drugi.
Z tym, przypomnę, szóstym kryterium asów. A ja zapraszam tych właśnie asów, tą najlepszą dziesiątkę.
Dwa do końca, dwa do końca! Brawo, Adrian, brawo!
A w widzimy się z miesiącem czerwca. Czekamy na kolejne klaudy, które będą na mecie, a potem tylko będziemy prosili komisję sędziowską o komplet wyników i tak jak mówiłem, damy sygnał. Damy sygnał.